Witajcie! Moi drodzy, nie każde udzielanie pierwszej pomocy to walka o życie poszkodowanego. Czasem nie mniej istotna jest walka o jakość i estetykę tego wspomnianego poszkodowanego, więc tematem dzisiejszego odcinka jest właśnie niezbędnik każdego rodzica, czyli nie mniej, ni więcej fantastyczny aparat do płukania oka. Ponieważ bardzo często dzieci w ferworze zabawy mają tendencję do sypiania piachem, rzucania się różnego rodzaju ekskrementami, to może niekoniecznie, ale liśćmi czy innymi patykami. Często zdarza się, że jakieś ciało obce w postaci piasku albo innego okrucha dostaje się do oka, powodując niestety ogromny dyskomfort i grożąc w efekcie nawet abrazją rogówki. Dlatego dzisiaj przedstawiam raz jeszcze aparat do płukania oka naszego dzisiejszego głównego bohatera. Jak działa wspomniany aparat? Do buteleczki nalewacie w miarę czystą wodę, dokręcacie końcówkę, następnie zdejmujecie okular, przykładacie do oka. Powinniśmy jeszcze znaleźć jakieś dziecko, ale jeżeli nie macie żadnego dziecka pod okiem, możecie postarać się o inną złośliwą małpę. O, jest i wspomniana złośliwa małpa. Przykładamy, moi drodzy, tutaj małpie do oka fantastycznie aparat do płukania oka i może rurkę skieruję w tą stronę, żeby wszyscy dobrze widzieli. O tak. O! Psikamy, wprowadzamy pod ciśnieniem wspomnianą wodę do oka, a cała reszta syfów uchodzi dyskretnie daleko poza owal twarzy właśnie końcem naszej magicznej, odprowadzającej rurki, wyżygując wszystkie rzeczy niepożądane wprost w resztę świata. Moi drodzy, także bardzo serdecznie zachęcam do tego, abyście pozbyli się wraz z kupnem aparata do płukania oka wszelkiego rodzaju problemów. Nie dzieci, tylko tego, co dziecku potrafi wpaść do oka. Moi drodzy, raz jeszcze serdecznie zachęcam. Pamiętajcie, że współczucie poszkodowanemu to jedno, ale również skuteczne udzielenie mu pomocy, tak żeby nie odczuwał bólu, jest nie mniej, a być może nawet i bardziej istotne od samego współczucia. Wszystkiego dobrego. Ahoj!